Teraz trochę luźniejszy materiał, w którym trochę podzielę się z Wami moimi przemyśleniami na temat niektórych zachowań ludzi. Chodzi mi o to, że po prostu niektórzy są tacy oszczędni, że aż będąc oszczędnymi przepłacają. Czyli dlaczego według mnie nie warto oszczędzać na rzeczach, które są dobre. Na przykład pewnie znane są Wam sytuacje nawet z rodziny, gdzie ktoś jest turystą promocyjnym. Mianowicie on jest na bieżąco z każdą promocją. Ma każdą gazetkę, ma apkę każdej aplikacji na telefonie i co? I śledzi, tak? Na przykład ktoś ma do zrobienia zakupy na najbliższy tydzień, to śledzi gazetki. W sklepie z Biedronką, w sklepie typu Biedronka, kurwa, co ja pierdolę. Na przykład w Biedronce są najtańsze banany. Potem patrzy, że w Lidlu jest promocja na wkrętarkę i buraka. Zapisuję sobie. Potem jeszcze patrzę, że w Oszołomie znowu jest jakiś fajny deal na dwa soczki. To co robi nasz typowy Piotrek, turysta promocyjny? No nie zgadniecie. Planuje sobie trasę i jedzie. Zaczyna od Biedronki, potem Lidl, Auchan, a na końcu jeszcze zobaczy billboard. Tylko dziś okazja. Gdzie ten billboard leży tam od kilku miesięcy. Okazja, że w jakimś sklepie jest znowu coś taniej. No i co? I jedzie. I Piotrek myśli sobie, że on jest gość, on zaoszczędził 20 zł, a nie widzi tego, że kursując po sklepach stracił ładne kilka godzin. Wrócił z pracy na przykład w poniedziałek, zamiast zrobić zakupy w jednym sklepie i być w domu 2 godziny, 3 godziny szybciej, no to on jeździ po sklepach za promocjami, stoi w korkach, by zaoszczędzić dwie dychy. Okej, fair enough. Zaoszczędził 20 zł, ale w tym czasie przejeździł całe miasto dwa razy, spalił paliwo, stracił swój czas, więc to jest niestety tylko oszczędność pozorna. Więc jeśli wy się też na tym łapiecie, no to zacznijcie liczyć też swój czas, no bo tego nikt wam nie zwróci. A to się również ma do innych rzeczy. Więc tak, w skrócie, na pewno każdy z nas spotkał się z sytuacją, że coś było dużo tańsze i skuszeni tą ceną po prostu to zakupiliśmy. Gdzie finalnie okazało się, że ta rzecz no jednak nie była taka dobra. Za przykład mój, z własnego podwórka, niech posłuży sprzęt do obróbki drewna. Wiem, że to nie jest przykład dla Was może jakiś taki, do którego możecie się utożsamić, ale jednak jest to dość jaskrawy, który mam nadzieję będziecie w stanie zrozumieć. Więc ja, skuszony ceną, stałem przed wyborem kupienia maszyny do stolarni. Nawet najtańsza maszyna obiektywnie nie była taka tania, mianowicie chodziło mi o zakup wyrówniarko grubościówki. I ja, skuszony opiniami innych ludzi, że na początek to starczy, kupiłem budżetową, bardzo budżetową maszynę do obróbki drewna, czyli wyrówniarko grubościówkę Schepacha. Kosztowała wtedy około 1500 i tyle też za to zapłaciłem. No i co kupiłem? Byłem tym podjarany, ale to moja ekscytacja przeminęła z pierwszym jej użyciem. Pomijając ten fakt, że jakby no musiałem noże Ustawić, musiałem przykładnicę ustawić, która była krzywa, była wykrzywiona w banana, blaty były krzywe. To gdy używałem, nie wiedzieć czemu, ale deski wychodziły krzywe. Gdy używałem grubościówki, to przepuściłem dwa razy deskę, a potem musiałem czekać, aż maszyna ostygnie. Nie trzymała wymiarów, drgała, była głośna. Więc musiałem ją sprzedać i kupić coś kilka razy droższego, co mi służy do dzisiaj, bezawaryjnie. W moim przypadku akurat się udało, no bo maszyna działała, ktoś, kto kupił ode mnie, kupił prawie od razu i do dzisiaj się z niej cieszy. Miałem też farta, że ktoś kupił to od razu za cenę, za którą wystawiłem. I tak straciłem, bo wystawiłem trochę taniej. Nie wystawiłem w cenie zakupu, ale i tak uważam, że cena, jak na maszynę używaną, mogła być niższa i tak ktoś kupił i jest z tego zadowolony, tak? Ale mniejsza o to. Kupiłem, straciłem czas, straciłem materiał, pieniądze, bo się z tą maszyną chwilę bawiłem, chciałem ją tam doprowadzić do porządku, ale jednak nie miałem na to nerwów. I finalnie kupiłem coś nie z najwyższej półki, ale z takiej średniej półki, średniej półki amatorskiej i służy mi do dzisiaj. Więc to był taki mój skromny przykład. Zastanawiacie się na przykład nawet nad jedzeniem, tak, czy kupić gówno pokroju, czy kupić gówno, czy kupić coś trochę lepszego, no to jednak uwierzcie mi, że w dłuższej perspektywie czasu kupno na kupnie lepszej jakości wyjdziecie tylko na plus. A ta pozorna oszczędność przy zakupie gówna na początku, później się zdewaluuje. Także co? Wiem, że to może być ciężkie. Wiem, że wielu ludzi ma taką mentalność, że najtańsze to najlepsze. Ale jednak spójrzcie na to też z drugiej strony, albo wypiszcie sobie plusy i minusy i decyzję podejmijcie świadomie. Jeśli jakaś rzecz jest tylko dla Was na weekend, na używanie bardzo sporadyczne, ok, możecie zaoszczędzić, ale ok, możecie zaoszczędzić, ale jeśli daną rzecz będziecie używać częściej, tak, będziecie chcieli, będziecie po prostu wykorzystywać często, to naprawdę bycie złotówą w wielu aspektach nie ma sensu. Także co, wiecie, co macie robić, kanał musi się jakoś rozrastać, a my widzimy się już niedługo.